Joga jest to taki pradawny system filozoficzny. Samo słowo joga pochodzi od sanskryckiego słowa juj, to znaczy scalać, integrować, łączyć. Jest to tak naprawdę połączenie ciała i umysłu. Asany, czyli pozycje jogi, są to odpowiednie ustawienia ciała w różnych ułożeniach. I wyróżniamy tutaj asany stojące, asany siedzące, skręty, wygięcia w tył, skłony do przodu, pozycje odwrócone oraz pozycje relaksacyjne. Idealna asana jest takim ustawieniem ciała, w którym nie odczuwamy zmęczenia, ciało jest spokojne i umysł wyciszony.
Jogą interesowałam się od zawsze. Miałam w domu książkę do jogi, która pokazywała, jak w domowych warunkach wykonywać asany. Natomiast pięć lat temu dowiedziałam się, że została otwarta szkoła jogi w moich okolicach i postanowiłam się tam zapisać. Na początku chodziłam mniej więcej trzy cztery razy w tygodniu, od trzech lat mniej więcej jest to pięć lub sześć razy w tygodniu.
Celem praktyki asan jest wykształcenie u osoby ćwiczącej umiejętności koncentracji uwagi. Ich praktyka daje siłę i spokój. Efektem pobocznym, można powiedzieć, jest zdrowie.
Dzięki praktyce jogi możemy wzmocnić swoje mięśnie, uelastycznić więzadła i mięśnie, zrównoważyć napięcie mięśniowe, poprawić trawienie, wyciszyć umysł, zregenerować ciało i umysł.
Joga poprawiła moją elastyczność, siłę, zwiększyła świadomość mojego ciała, dała mi pewność siebie, e, pozwoliła mi lepiej radzić sobie ze stresem podczas e, codziennych zajęć oraz poprawiła moje kontakty z ludźmi.
Podstawowe korzyści płynące z praktyki jogi to najbardziej i najłatwiej odczuwalne dobre samopoczucie. W nieco trwalszym wydaniu jest to polepszenie stanu zdrowia na takim fizjologicznym poziomie i przede wszystkim rozwijanie umiejętności koncentracji uwagi. A umiejętność koncentracji uwagi to też skuteczność w działaniu. Jakiekolwiek byśmy działania podejmowali, są one skuteczniejsze niż jeżeli ktoś jest zdekoncentrowany. Także to są takie benefity, które najszybciej się pojawiają. Jogę może ćwiczyć każdy. Ćwiczą dzieci w przedszkolach, ćwiczą seniorzy, no, ćwiczą oczywiście wszystkie inne osoby.
Osoby, które mają jakieś problemy zdrowotne, problem z kręgosłupem, z biodrami bądź z kolanami, wykonują odpowiednie warianty pozycji. Nauczyciel wtedy tak dobiera pomoce i tak pokazuje wariant, aby te osoby mogły go wykonać.
Opanowanie umysłu jest jogą. Jest to dla mnie najbliższa osobiście definicja jogi stworzona przez B K S Iyengara, naszego nauczyciela. Myślę, że w tym krótkim zdaniu tak naprawdę zawiera się esencja, czemu służą te ćwiczenia i dokąd podąża ta ścieżka.